Pamiętam, jak uczyłem się wszystkiego o relacjach z kobietami, z YouTube'a, książek, kursów czy różnych forum. I powiem szczerze, że nie żałuję poświęconego czasu na to, ponieważ mnóstwa rzeczy się nauczyłem. I przeglądanie darmowych treści w internecie, na przykład na temat relacji, to jest coś, co zdecydowanie każdemu polecam, ponieważ w internecie jest tyle wiedzy, że to jest po prostu szok i naprawdę można się ogromnie dużo nauczyć. I z jednej strony jest to błogosławieństwem, a z drugiej strony jest to przekleństwem, ponieważ mając tak dużo wiedzy i kiedy się ją chłonie na co dzień, to pada się w przesyt informacyjny. I ja dokładnie tak miałem. Słuchając wiedzy z różnych źródeł, na początku było spoko, ale potem miałem coraz to gorsze efekty właśnie przez ten przesyt informacyjny, ponieważ nie wiedziałem, w którą stronę mam iść. Na początku miałem naprawdę fajne rezultaty w swoich relacjach z kobietami, oglądając darmowe treści na przykład na YouTubie, czy kupując różnego rodzaju kursy. Ale w pewnym momencie, nawet mając tą wiedzę, czułem, że po prostu stoję w miejscu.